Być może pamiętacie jeszcze, że kiedyś na moim kanale ukazały się dwa materiały, w których porównywałem warszawską i trójmiejską szybką kolej miejską, a także warszawskie i gdańskie tramwaje. Niedawno wróciłem z urlopu, który spędzałem właśnie w Trójmieście i zauważyłem, że jest tam jeszcze jeden środek komunikacji, który można porównać. Są nim rowery miejskie. Jest to popularny, ekologiczny i stosunkowo tani sposób, aby chociażby zwiedzać dane miasto. Zaznaczę jednak, że ten materiał nie jest reklamą jednego czy drugiego systemu, a jedynie porównaniem tego, co mogą nam zaoferować. Cykl warszawski. Historia rowerów miejskich na terenie Trójmiasta i okolic rozpoczyna się w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy to została podpisana umowa z operatorem na uruchomienie takiej usługi. Rowery były dostępne dla mieszkańców od dwudziestego szóstego marca dwa tysiące dziewiętnastego roku i co ciekawe, początkowo do wyboru były tylko te ze wspomaganiem elektrycznym. Można było je znaleźć na terenie Gdańska, Gdyni i Sopotu, a także takich miejscowości jak między innymi Tczew, Pruszcz Gdański czy Władysławowo. Nazwa Mevo została zaproponowana przez jednego z mieszkańców i zwyciężyła w internetowym głosowaniu. W języku esperanto oznacza ona mewę. Niedługo po uruchomieniu systemu pojawiło się wiele problemów, między innymi brak możliwości aktywacji założonego konta, a potem upadłość operatora, które doprowadziły w październiku tego samego roku do jego zawieszenia. Rowery zniknęły z ulic pomorskich miast. Od dwa tysiące dwudziestego roku dążono do reaktywacji systemu, jednak udało się to dopiero na jesieni dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Operatorem obecnie jest Inurba Mobility. Warszawski rower publiczny, czyli Veturilo, funkcjonuje od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwunastego roku. Początkowo uruchomiono pięćdziesiąt pięć stacji, które znajdowały się w centrum Warszawy, a także na Ursynowie i na Bielanach. Dostępnych było wówczas tysiąc rowerów. W kolejnych latach stacje uruchamiane były w kolejnych dzielnicach. Jeszcze w dwa tysiące dwunastym roku pojawiły się na Wilanowie, w dwa tysiące osiemnastym były już w siedemnastu dzielnicach, a od dwa tysiące dwudziestego trzeciego są w całym mieście. Początkowo dostępne były tylko rowery klasyczne, a te ze wspomaganiem elektrycznym pojawiły się w dwa tysiące siedemnastym roku. W kolejnych latach dostępne były też tandemy, a także mniejsze, dziecięce rowery, obecnie niedostępne. Nazwa Veturilo, podobnie jak Mevo, pochodzi z języka esperanto i oznacza środek transportu. Ona również została wybrana w internetowym głosowaniu. Operatorem obecnie jest Nextbike.
Zarówno w przypadku Mevo, jak i Veturilo mamy do dyspozycji typowe rowery miejskie. Posiadają regulowane siodełka, według mnie nieco łatwiej reguluje się w Mevo, oraz koszyk na kierownicy, nieco większy w przypadku Veturilo. W jednym, jak i w drugim rowerze znajdziemy linki, które pomogą zabezpieczyć przewożony w koszyku bagaż. Rowery posiadają oczywiście światła z tyłu oraz z przodu, napędzane dynamo, co oznacza, że świecą się, gdy pedałujemy. Dzwonek w obydwu rowerach znajdziemy w manetce na kierownicy, a w drugiej przerzutkę. Tutaj plus dla Mevo, ponieważ w tych rowerach do dyspozycji mamy aż siedem biegów, a w Veturilo tylko trzy. Który rower jest wygodniejszy? Trudno mi powiedzieć, wydaje mi się, że jest podobnie, choć zaznaczam, że i tu, i tu testowałem tylko klasyczne rowery. W przypadku Mevo, aby wypożyczyć rower, najpierw należy zarejestrować się w systemie poprzez stronę lub aplikację mobilną. Następnie należy zapłacić dziesięć złotych opłaty rejestracyjnej. Później należy wybrać, czy chcemy korzystać z roweru w formie abonamentu, czy też poprzez opłatę minutową. Abonamenty są różne, od czterdziestoośmiogodzinnego, koszt w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku to pięćdziesiąt dziewięć złotych, przez miesięczny, co ciekawe jest sporo tańszy, bo kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, aż po roczny dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. O cenie opłaty minutowej powiem za chwilę. Aby wypożyczyć rower, należy użyć aplikacji, urządzenia z N F C czy karty zbliżeniowej. Ja robiłem to za pomocą aplikacji. Najpierw zaznaczyłem stację, przy której się znajdowałem, a następnie skanowałem kod Q R na rowerze. Rower odblokowywał się i można było ruszać w drogę. W przypadku Veturilo również należy założyć konto w aplikacji lub na stronie i wpłacić dziesięć złotych jako opłata inicjacyjna. Opłata ta trafia od razu do wirtualnego portfela, więc tymi środkami można opłacić wypożyczenie roweru. Konto Veturilo może założyć każdy, kto ma przynajmniej trzynaście lat, jednak w przypadku dzieci potrzebna jest na to zgoda rodzica czy opiekuna. Rower wypożyczyć można poprzez znalezienie stacji w mapie w aplikacji, a następnie zeskanowanie kodu Q R znajdującego się na pojeździe. W przypadku Veturilo nie ma możliwości wykupienia abonamentu, obowiązuje tylko opłata minutowa. Teraz chciałbym powiedzieć o tym, ile kosztuje wypożyczenie roweru w opłacie minutowej. W lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w przypadku Mevo minuta wypożyczenia klasycznego roweru kosztuje piętnaście groszy, natomiast elektrycznego trzydzieści. W przypadku Veturilo pierwsze dwadzieścia minut jazdy jest bezpłatne. Jeśli czas jazdy przekroczy dwadzieścia minut, ale jeździmy nie mniej niż godzinę, to za rower klasyczny i tandem zapłacimy złotówkę, a za elektryczny sześć złotych. Każda kolejna godzina jest droższa. Teraz porównajmy ceny. Załóżmy, że podróżujemy rowerem przez pół godziny. W przypadku Veturilo zapłacimy złotówkę, natomiast Mevo wyniesie nas cztery pięćdziesiąt.
W przypadku roweru elektrycznego będzie to sześć złotych Veturilo i dziewięć złotych Mevo. W poprzednim sezonie, czyli od marca do listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, z systemu Veturilo skorzystało około pięć milionów osób. Na stronie Mevo czytamy natomiast, że od powrotu systemu z rowerów skorzystało milion osób, jednak trudno powiedzieć, na kiedy te statystyki są aktualne. I to by było na tyle w tym materiale. Jeśli mieliście okazję podróżować rowerami i tu i tu, to podzielcie się wrażeniami w komentarzach.